Cześć! Dzisiaj witam się z Wami ze skał, więc pewnie wiecie już, że będziemy rozmawiać sobie o wspinaniu, tylko tym razem o wielowyciągach. Postaram się ubrać wszystko w taką krótką i przejrzystą formę. O samym wspinaniu chyba nie muszę tutaj mówić, bo wiem, że wspinaczy jest wśród Was dużo, natomiast na wielowyciągi decyduje się już o wiele mniej osób. To, co jest teraz w tym wspinaniu najbardziej popularne, to jest bouldering i wspinaczka sportowa tak naprawdę, rzadziej trady w skałach, natomiast wielowyciągi to jest już wyższa szkoła jazdy, no bo wymaga o wiele większego doświadczenia, za to dostarcza też o wiele większych przeżyć. Krótka definicja. Wspinanie wielowyciągowe to jest w, tak naj, w najprostszych słowach wspinanie takie, gdzie wasza droga jest dłuższa niż jedna długość liny, więc robi się ją właśnie na kilka długości liny, czyli na kilka wyciągów. Więc nie dochodzi się na niej do takiego jednego i jedynego stanowiska z łańcuchem, jak to jest na drogach sportowych, tylko korzysta się ze stanowisk pośrednich. W ten sposób wspina się przede wszystkim w górach, zarówno latem, jak i zimą, na jakichś wielkich ścianach albo po prostu w wysokich skałach. Na fajce, która jest za mną, można się tego wspinania uczyć, oczywiście pod okiem instruktora. Natomiast takie drogi wielowyciągowe w Sokolikach znajdziecie chociażby na Sokoliku Dużym, na Jastrzębiej czy na Krzywej Turni. No a w praktyce to się robi tak, że jedna osoba prowadzi jeden wyciąg, później z góry asekuruje partnera, który po drodze zbiera osadzony przez tę pierwszą osobę szpej i tak dalej. Zazwyczaj się na tych wyciągach zamienia, czyli prowadzi je naprzemiennie. I tutaj nie ma znaczenia, czy wspinacie się na Sokoliku, czy w Tatrach, bo zasada jest taka sama, natomiast w górach, wiadomo, można się częściej spotkać z koniecznością budowania stanowisk pośrednich, no bo nie ma ich takich przygotowanych, jak zdarzają się w skałach. I tutaj nie mogę nie wspomnieć o jednej ważnej rzeczy, no bo o ile sportowo się możecie wspinać w skałach już po przejściu takiego podstawowego, e, skróconego kursu właśnie ze wspinaczki na drogach sportowych ubezpieczonych, o tyle do wielowyciągów nie powinno się zabierać na własną rękę, na zasadzie jakoś to będzie, no bo po prostu e, operacje sprzętowe są o wiele trudniejsze i ta wiedza, którą trzeba posiąść, jest o wiele bardziej e, obszerna. Także niezbędną podstawą do wspinania na drogach wielowyciągowych jest najpierw przejście takiego pełnego kursu wspinaczkowego w skałach, nie tego skróconego, tylko takiego, na którym uczycie się właśnie e, wspinania na własnej asekuracji, koniecznie pod okiem instruktora P Z A, a później po ukończeniu takiego kursu można dostać albo nie przepustkę na przystąpienie do kursu taternickiego. Także po tym pierwszym możecie wspinać się wielowyciągowo w skałach, a po tym drugim w górach. Także pamiętajcie, że na wielowyciągach i na wspinaniu podczas wspinania na własnej nie ma miejsca na jakąś kreatywność czy spontaniczne działanie, no bo tak naprawdę najwięcej wypadków podczas wspinania zdarza się właśnie w czasie operacji sprzętowych.
Także na takim kursie nauczycie się nie tylko jak po tych wielowyciągach się wspinać, ale też przede wszystkim jak bezpiecznie osadzać na nich asekurację, jak budować stanowiska, poznacie podstawy autoratownictwa i nauczycie się samodzielnie zjeżdżać z dróg. Wspinanie wielowyciągowe na pewno nie jest w takim układzie dla każdego, no bo tutaj pojawia się większa wysokość, większa przestrzeń, taka lufa pod nogami, no i punkty asekuracyjne są często znacznie bardziej oddalone od siebie niż takie eleganckie ringi, więc musicie też nie bać się latania na tej własnej asekuracji. Ale jeśli czujecie, że zwykłe wspinanie sportowe czy nawet jakieś jednowyciągowe trady to jest dla Was za mało, no to pewnie te wielowyciągi Wam się spodobają, bo one mają w sobie pewnego rodzaju majestat, a jeśli wspina się po takich liniach, które zupełnie nie są e, obite w żaden sposób, no to to też jest takie poczucie wspinania się po skale, która jest zupełnie nietknięta ręką człowieka, tylko po prostu definiowana przez układ rysek czy przerys. No i jeszcze rzecz prozaiczna, chociaż bardzo ważna, no to musicie przygotować się na o wiele cięższy plecak, bo tego szpeju będzie znacznie więcej i na dłuższe podejścia pod ścianę, ale też na to, że nierzadko Wam się zdarzy pewnie też działać w zlewie albo robić jakiś odwrót właśnie ze względu na załamanie pogody. A wracając do tego, gdzie można się tak wspinać, no to można, i to jest taki fajny etap przejściowy właśnie w polskich skałach, bo takich wielowyciągów jest całkiem dużo i w Sokolikach, i w Rudawach, na Jurze też, natomiast tam wspinanie na własnej asekuracji jest o wiele mniej popularne, no i są jeszcze piaskowce, ale to jest temat na jeszcze inny film. No a kiedy skały przestaną Wam wystarczać, bo pewnie na jakimś etapie się tak stanie, no to można oczywiście uderzać w Tatry, jeszcze dalej w Dolomity, a tak naprawdę to na wielkie ściany na całym świecie. Tutaj ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia i możliwości. Także dzisiaj to już wszystko, porozmawialiśmy sobie trochę o teorii, a w kolejnym filmie, który wejdzie na kanał, będziemy rozmawiać o praktyce i o szpeju. Cześć!